Witam was serdecznie, tutaj Bezi, ze mną jest MrPiti50 oraz Oben Kwan, który, czyli wujek samo dobro,
Siema.
You were in the way.
ale niestety nie ma mikrofonu. Jew!
Ała. Ale jestem ładny.
<laughs> Na pewien jesteś?
Oczywiście chodzi mi o skin.
Za to, że uciekłeś. <laughs> Jeb, zapnąłeś tego, kogo nie trzeba. Ja oddałem ci, więc fuck off.
Dobra.
Hey, watch it.
Dobra, robimy nasze skiny.
No.
Kamil ZW robi. Aha, bo tak mu się zdopił ten panel admina pewnie.
Mhm.
<clears throat> A więc tak, jak jesteśmy na serwerze Benka,
Don't mess.
IP oczywiście w opisie. Tutaj najczęściej przebywamy. Więc jeśli nie umiecie bawić się w porywaczy i złodziei, to od razu mówię, nie wchodźcie. Co nie, Kamil?
No more Mr. Nice Guy.
<laughs> Za to, że nie odpowiedział, jeb mu.
You're bad.
<laughs> No co?
<laughs>
You pushed it too far.
No, najpierw kick, później ban. No. No, za ortografię banuję.
No.
Za ten, i jeszcze za żebranie Skype'a od nas. Chcieć być w filmiku na Skype'ie i tak dalej, i tak dalej. Cholera mi spadochron. No, <laughs> wyżej, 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 wyżej. Dawaj jeszcze. Jeszcze, no. Spadochronem do góry lecę. Nie, spadam w dół. Daj mi spadochron, daj mi spadochron.
Kameruję cię cały czas.
Daj mi spadochron pierwszą, <laughs> daj mi spadochron. Albo slap, ja sobie spadochron wezmę. Slap, slap mnie.
O Boże.
Fuck, nie zdążyłem. No.
Mogę w ciebie strzelać?
Nie.
Dzięki.
Okej, Kamil, daj mi spadochron i slapuj mnie, dopóki ci nie powiem stop. Dawaj. Czas start. Coś ty zwalił. Dobra, slapuj. Let's go.
Claimer.
No to fajnie wygląda, tak. No ej, coś spadam w dół, bo mam spadochron, dlatego. I ty, o, <laughs> to przeżyłem.
I tak będzie tobą rzucał. O ziemię.
Dobra, Kamil, ogar się już. Trzeba coś porobić. Dobra, Kamil! Już wdupione. Dobra, już zostaw, bo mam mało HP. Jeszcze mi się guziki zepsuły. No. <clears throat> I teraz co tutaj ma admina? Admina ma ja, Kamil, PT oraz Kastet.
No.
Oho!
<laughs> Tak na dobry początek.
<laughs>
Trzeba było rozgrzać atmosferę.
No, tak trochę. Dobra, wiesz co, ja trochę muszę głosy ściszyć, bo i tak jest za głośno.
A właśnie, ty miałeś chrzest na admina?
Jeszcze.
Chyba nie.
Co?
Nie miałeś chrztu na admina.
No nie.
No. Kamil, co mu obmyślamy?
I am totally spitting in your drink.
<clears throat> No patrz.
<laughs>
Ci Boże pompki. A, firmowe auto. PT, wsiadaj.
Jał.
Ale na tylnie siedzenie.
No dobra.
Bo ty jesteś...
Nawet mi drzwi otworzyłeś, widzę.
No.
<laughs> Dziękuję.
Okej, to jadymy. Kamil, nie... Aha, i wiem, który chrzest chcę. Ja chcę zrobić ten chrzest z go, tak? Czy mam ja prowadzić, tak? No to ja prowadzę. PT, wsiadaj z powrotem.
Aha.
Czekajcie, sobie ścisza trochę dźwięko.
Ja już mam dosyć ściszone chyba.
Dobra, ja mam wszystko na 4%.
O, wiesz co, to ja też sobie ściszę.
Weź, Kamil, daj tuning.
Okej, powinno już być lepiej.
Stoję. Chcesz go wysadzić, prawda?
<laughs> Wiadomo.
Napisz, że mamy chrzest i nikt nie może nam przeszkadzać.
Ale zadyla.
Kurwa! <clears throat>
Gratulacje!
Coming through.
Kamil, powiem ci, kiedy daj mi auto. Tylko wyjdziemy na ulicę. Daj mi auto. Bo ty masz ustawionego admirala. Uuu. <laughs> Dobra, Kamil, wsiadaj do tyłu, będzie, wiesz, ci łatwiej.
Oj, wsiadaj, nie płacz.
Będzie, Kamil, ci łatwiej, wiesz. Wziąć ten.
No to nie, to jedź w dupie, zostaw go.
Dobra, Kamil, wtedy będzie ci łatwiej ten. Wiesz, co zrobić.
Jak ty się plujesz. Ja nie mogę o wszystko.
Dobra, jadymy, jadymy. Naładuj mi nitro, Kamil, z powrotem. Ciągniesz!
Aha, spoko, napisz mu, że to nie jest orto.
Napisz, że ci ci nie działa. Ale te E i si nie będziemy zwracać uwagi. Chodzi tylko o te na przykład powiedzmy rzeka przez rzecz z kropką. Dobra, Kamil. Are you ready?
Od.
Czyli jesteś gotowy. I ci nawet nie próbuj. To był twój chrzest.
Fuck yeah. Boom. Jeszcze to przeżyłem.
Nie do... A, jeszcze nie koniec, Kamil. To co jeszcze mu zaplanowałeś ciekawego? Piti, chodź tutaj z powrotem. <laughs> Jeb się! <laughs> Dobra, zginął.
O mój Boże, wy jesteście...
Warć się do Benka, bo spadłeś. Kamil! Piti znaczy się. Piti, co ty odpierdzielasz?
No. Aha, sorry, ja to zmieniam tobie. Sorry, ja chciałem sobie zmienić, spoko.
No.
Sorry, dobra, już.
Kamil, co zaplanowałeś jeszcze? Chyba tyle starczy, Kamil.
Jeee!
Dobra, to też załaduję.
Dawaj, bo... No, dawaj, no.
Będzie kabum. Czekaj, teraz ładuję. <laughs> Że on wyleci w kosmos. Ja jeszcze ładuję.
Jak można zamrozić?
Co, zamroziłeś go, Kamil?
No. Weź mnie odmroź, ja już ja i tak nie ucieknę. Bez przesady.
Dobra, Kamil, już chodź, ustawimy się tutaj. Na 3-4 klikniemy guzik. Chodź, już nie można, bo nie lecą bombki. Chodź, tu nie można już rzucać, bo nie lecą, bo już jest limit. Dobra, 3, 4. Coś nie poleciał.
Ach, muszę sobie skoczyć. Kurde, zapomniałem spadochronu.
Może tak mnie odmrozi ktoś, co?
To na P masz freeze. Czy unfreeze masz. <laughs> Wyparował. Na cząsteczki cię rozwaliło. <clears throat> Na razie na serwerze nie ma żadnych... Kurw! Masz wdupione, Kamil. Odsuń się sam. No patrz, jaki cham. Zlagowało mi GTA. No Kamil!
Spoko.
Warp, odejdź od tego podestu. No, na szczęście. No chyba jesteś nienormalny.
Gdzie wy jesteście?
Walczymy już. No Kamil, trzeba coś porobić. To odcinek będzie trochę krótszy ze względu na tym, że na serwerze na razie nikt nie gra. Ale mam nadzieję, że po tym odcinku wasz będzie więcej grał. <laughs> Spadłeś? Chyba tak. Kamil też zaskoczy. No pa, ja chciałem skoczyć. No pakich, ciul. Po co mi armor zmieniasz, PT?
A nie wiem.
Ej, Kamil, zostaw Szymosława, on wczoraj nam udzielił informacji dotyczących gangstera.
No właśnie, było fajnie.
Ty, co chwilę ci się wali ten panel admina. O właśnie, Kamil... A dobra, nieważne. Dobra, nieważne. Kurde, czy ja muszę wszystkich warpać, czy ja mam tak obcykany ten panel admina? No dobra, obcykany mam, ale dobra. Lol, klony.
Ja. Atak klonów. No i co?
Żyj, Kamil. Żyj! Żyj!
Może kogoś porwiemy, co?
Kogo mi porwać?
Nie wiem.
Szymosław jest dobry, bo nam udzieli informacji gangstera.
Fragus, Patryk.
No Fragus został porwany, wywalony w kosmos.
Co Patryk?
Patryk został wysadzony na początku filmiku bombami, później Kamil mu zdetonował samochód.
No dobra, ale trzeba coś zrobić, tak? Przecież nie będziemy tak chodzić i gadać cały ten czas.
W każdym odcinku to normalka, w każdym odcinku <laughs> zawsze gadamy, nic nie robimy.
Jajco. <laughs> Dokładnie o to mi chodziło.
Starting?
A możemy go tu warpnąć, nie? Warpnij go.
Czekaj, pytam się, żeby nie było. Ten już go chyba warpnął. Nie. O, to dobrze. Wypytujcie go o gangstera.
Czemu my?
No bo wy, nie porywaj ludzi. Dawaj mu powiedz, żeby na G wszedł.
Get out the way.
Jedź wiesz gdzie tam do tego, bo tej to ci pokazywałem bazy. Boże, choćbyś tam nie mógł dojechać. Dam ci tylko nitro. Masz. W prawo, a nie w lewo. A nie, dobra, w lewo, sorry.
Muzyczka na umilenie podróży.
Prawo.
To tutaj, nie?
Tutaj.
Tu.
Zaraz go warpniemy do środka, tylko powiedz, żeby mu wyszedł z auta. Niech wyjdzie z auta. Może wyjść z auta. Powiedz, żeby kliknął F. Kurde, to... Już.
Error przyjechał.
Tak. Kamil, ty tam się opiekuj ludźmi.
No.
<laughs> Zaraz wydupi go w powietrze. Jeb. Jeb! Dobra, Piti, idź go przesłuchiwać, a ja tu będę stał na straży.
Mess.
A myślisz, że ja wiem, o co mam go pytać?
Wszystko, co wiem o gangsterze. Wczoraj brałeś przecież udział w tym, więc...
No dobra.
Dobra, Kamil, nie slapaj ludzi, gramy normalnie. Kurw.
Co się dzieje?
Dobra, Kamil, ten samochód był zaminowany, prawda? Chciałem to <laughs> zrobić! No, Kamil, idź, chodź i tam przesłuchiwać, ja tu będę stał na straży. No chodź do środka. No tu będę pilnował.
Tylko nie bijcie go za bardzo.
Spoko.
A i w takich właśnie przesłuchaniach, jeśli ktoś się wyloguje, warpnie albo się sam zabije, to ma bana.
Bet you punch like a girl.
Kamil, czemu mnie bijesz?
Nie wiem, bo się z nim nie zadaje. Wyduście z niego wszystko o jego informatorach. Powiedzcie, żeby się wczuł chociaż w tą rolę. Napiszcie, żeby się wczuł.
Bring it on, asshole.
Jeb, Kamil! Po co żeś to wydupił w powietrze? Dobra, wracaj tam, ja zespanuję nam auto.
I'm done messing around.
<laughs>
Prepare to lose your bowels.
To idzie na YouTube. Kamil zawsze najlepszy ma protest.
No more Mr. Nice Guy.
Sorry. O kurde, co on zrobił? Wywaliłeś go.
No to go warpnijcie do środka.
Get out the way.
Boże.
You pushed it.
Szymosław wam pomoże. Weźcie zafrizujcie Szymosława.
Po co?
Pomoże wam.
No przecież on nam pomaga, a nie.
Ale on chciał stąd wyjść. No właśnie, on wczoraj dopiero wbił gangster też. Czyli, ale nie zabijaj Szymosława. On nam pomagać o to. O Fragus!
Dobra, ja go złapię, Kamil, ty tu zostań. Nic nie wybuchaj.
You were in the way.
Dobra, załatw już go, okej.
Give me your best shot. Don't mess.
Mówiłem zafrizować, ale nie!
That's my special plate!
Dobra, możecie go wysadzić, jak chcecie. Tylko dajcie mi się odsunąć.
Wysadź go.
Dajcie mi się... On uciekł! Wy go nie zafrizowaliście? A dobra, wywalcie go, wywalcie, dawajcie!
Wywal go!
No wywal, bo mi się zbliża do mnie.
Ja nie mogę, coś ty zrobił.
Jakie z was są jełopy!
No to on miał go zafryzować, Boże. Nie wiem, gdzie mieszkam. Ale to on zarobiście to powiedział akurat.
Piti!
Co?
Skina mi zmieniłeś.
O sorry, znowu tobie.
To sami klikajcie na swoje niki.
Spoko, będę pamiętał następnym razem.
I patrzcie, jak podkłada się ładunki wybuchowe.
O ty debilu!
Starting?
No pak, i siebie Kamil idiota jest. Na rowerku jadę.
Bezi, gdzie ty jesteś?
I don't know. Na rowerku gdzieś jeżdżę.
Aha. Trzeba do wujka się.
Zwiedzam sobie okolice.
Spoko. Jeb.
Looking for trouble, huh?
<laughs> A mój Boże.
Dobra, zobaczcie, co tam odpierdzielacie.
A nic. Właśnie kogoś z...
Kogoś złapaliście? A Szymosława. No fajnie, że pamiętacie, żeby zafrizować ludzi. No teraz to już za późno, bo go musicie pierwsze złapać.
To co, łapiemy go?
No pierwsze trzeba to zrobić chyba, nie? Kamil, weź nie slap ludzi, bo to jest nie fair wtedy.
No właśnie. On tu jest. Skoczył z mostu. A i się zabił. I przy okazji ja też. A nie, ja nie. Zabić go, bo on ma już końcówkę życia.
Nie.
<laughs> Jak to wygląda, Boże.
<laughs> Ten tam ucieka. Wy go motorami gonicie.
Dobra, zafrizowany, zafrizowany, frizować, frizować. Dobra, zafrizowany.
Jak się fryzuje? P i gdzie ty tu masz?
No tam masz u góry, tam gdzie jest kick, ban i tak dalej.
Aha, jest freeze, dobra.
Kurde, kapsa. Naładuj mu, a dobra, naładuj mu HP, żeby nie zginął. A, i dam mu patrzeć, żebyśmy mogli go sobie trochę pobić.
Spoko.
Jakbyście mu chcieli dać w mordę 12 razy.
Ale to dobrze. Przyda się.
You punch like a girl.
Dobra, starczy, każdy chce.
<laughs> O Boże.
Bring it on, ass.
<laughs> Teraz się oddam.
Czekaj, gdzie jest ten? O, ja wiem, co ja sobie wezmę. Co ty robisz?
Musicie naprawdę ogarnąć.
Co to jest kij baseballowy?
Musicie naprawdę ogarnąć obydwoje tego pana admina.
Ej, ale co to jest kij baseball? Golf club, tak?
No, kij golfowy, nie?
A baseballowy?
No to baseballowy, nie?
Ale tam nie ma czegoś takiego jak base... Nawet... Ja mam...
To jest bat.
Co? Bat? Spoko. To teraz się zabawimy. Oj, sorry! <laughs> Yeah.
Spoko.
Oj, sorry.
Też mam. No, jeb mnie.
Odsuń się!
Dobra, zostaw go.
Dobra.
No Kamil! Nich nie wiem.
No more Mr. Nice Guy.
Czekaj, ja mam baseballa.
Tylko mi nie przydupc.
Pushed it too far.
Tylko jest Kamil przesłuchiwany, więc mu nie będziemy płacić. Dobra, bo już mu kamizelkę zdupcyliśmy. Rozstrzelać.
Tak?
Nie zbombować, tylko rozstrzelać jakby już coś.
Tak?
Tak.
Dobra. Rozstrzelany.
Stój, PT! Stój!
Come here.
Ja prowadzę.
Wsiadaj, nie gadaj. <laughs> No to już sobie nie wsiądź.
<laughs> O Boże.
Dobra, to jedziemy. Na sam koniec.
Jep, jep. Ale w tą klawiaturę ktoś napieprza, ja.
<laughs> Ja!
<laughs>
Datu.
Spoko.
First! Wygrałem.
No to jestem drugi w takim razie.
A Kami trzeci. Nob.
No b. Nie no dobra. Like PewDiePie. Ty co tu za koleś przyjechał?
Kurde, nie trafiłem Kamila.
Fragus.
O, teraz...
Gonimy go? Ej, gonimy go?
Jak chcesz. A Kamil sobie wziął rower górski. Śmieszny jesteś, daj mi rower górski. Też mi Kamil daj mountain bike. Bo ty masz już zaznaczonego, dziękuję. A my mamy lepsze rowery, a?
Je.
Co, PT, a?
No to mi też daj, no.
Ty, Kamil, jeździć nie umiesz. No dobra, ja nie umiem.
No mi też dajcie. No. Dankę. Ale je.
I teraz jump tutaj będzie, mega jumper.
Dobra. Ja za wami.
Dobra, nie udało mi się. Doskoczył, jaki ciul.
Ała. Głowa w murze, spoko.
Prawie. Dobra, bo co, nie ma na razie co w tym odcinku robić. W następnym odcinku mam nadzieję, że będzie więcej osób.
No.
No więc IP w opisie, więc wchodźcie, grajcie, dowiedzcie się jak najwięcej o gangsterze.
Ała, <laughs> no dokładnie.
Jest podejrzany o morderstwo, zabijanie, zastraszanie,
Morderstwo, zabijanie.
pedofilstwo, atakował małe dzieci, jest pedobarem. No dobra, bez przesady, ale jest oskarżany o wiele ważnych przestępstw popełnionych na tym serwerze, więc
A jeb.
no, Kamil tam dowala wszystko.
O kurde. Zoofilem.
Na tym serwerze jest oskarżony o praktycznie na wszystkie, co można. Dostanie 50 tysięcy dożywoci w zawieszeniu na 5 lat.
<laughs> Co?
<laughs> Nie wiem, co ja gadam.
Już sam wolał 5 lat niż 5000 dożywoci jednak.
Ale to jest zawieszenie, trudno, więc...
Czekajcie chwilę. Kurde, no nie wejdę tu. A nie wejdę. Nie, nie wejdę, kurde.
Jakby co, nie oskarżamy go w prawdziwym życiu, tylko oskarżamy go w MTA, żeby nie było później, nie?
No. Fragus.
Ten, kto się dowie jak najwięcej o gangsterze, dostanie nagrodę w wysokości 10 miliardów tysięcy euro, dolarów i tak dalej, i tak dalej. I wystąpienie w jednym filmiku I wystąpienie w jednym z filmiku MTA, więc jeśli odcinek się podobał, to zapodajcie łapkę w górę, kciuka w górę, <laughs> komentarz, jeśli wam bardzo podobał, zostawcie subskrypcję i na razie, cześć, pożegnajcie się ładnie.
Ała! Ja pierdzielę. No, na razie.
Ciulu głupi. Dobra, na razie.